O antykoncepcji ludzie dowiadują się już we wczesnych latach szkolnych. Dlatego mam nadzieję, że będą mieli dziś ze mną o czym porozmawiać. W jaką pan antykoncepcję najbardziej wierzy? Czyli e, chodzi o wiary, tak? Ale chodzi czy. Robicie za jaja! Hmm, tabletki antykoncepcyjne, kalendarzyk, ale i... Jeżeli... Kalendarzyk na czym polega? Że e, kalendarz po się między partnerem składa, <głos》> czy... od seksu. Skuteczność ile procent? Sto. Czy próbował liście kiedyś używać smakowych kondomów? To już pytanie do <głos》> mnie. Nie do Pana. Nie się w czy Pan kiedyś w fabryce prezerwatyw? Yy, nie, nie byłem tam jeszcze. Bo, Nie bo w Wietnamie, bo wiem, że w Chinach produkują, a w Wietnamie też się zdarza, że produkują, czy, czy, czy nie? Yy, o tym nie wiem dokładnie, dlatego no nie mam pojęcia. ja na lekcjach biologii zawsze uczą z zakładania właśnie prezerwatywy na bananie. No. Yy, I czy według Pani banan w jakikolwiek sposób przypomina stojącego członka? Przecież widziała Pani jakieś takiego zakręconego? No ale tak, widziałam. Jakiegoś zakręconego? Tak. Jest stereotyp. Taka opinia publiczna już, że, że tak powinien wyglądać. No. Tak się już skojarzy, nie. Bo się nie mówi na przykład y, zakisić banana, tylko zakisić ogórę. No i dlaczego właśnie nie, nie stosuje się ogórka? Do tego? Nie wiem. To ma samą kamerę. Aha. Co pani kręci nią? Ehm, filmy dokumentalne na, na kulturę antyczną. Glonojadach. Glonojadach? Tak. tak. A mówi się na przykład o facetach takich, co na imprezach śpią tak po pijacku na, na, na biuście Kobiety, To też się mówi, że na glonojadach. Nie, ale my na takich robimy problemy. Nie. Jeszcze jedno pytanie, bo ja zawsze zastanawiałem, co się po y, y, stosunku robi z prezerwatywami. Jak pani... Wyrzuca się? Pana, czy się jakoś wiąże specjalnie, czy po prostu. Znaczy, ja nie mam zdania, to raczej mężczyzna powinien o tym Czyli pani z tym zrobić. Po, po końcu już w ogóle nie sięgam. Nie, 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 nie sięgam. Nie, nie sięga. Dobrze, dziękuję. A jeżeli wy macie jakieś pomysły na odcinek ulicznego kombajnu, to przesyłajcie na mail ukmaupa.tv. Pozdrawiam, Konstanty Kwas.